Segment domu w zabudowie bliźniaczej w świetnej lokalizacji czeka na nowego właściciela. Piła, Zielona Dolina, zaledwie sto pięćdziesiąt metrów od rzeki Gwdy. Cena została obniżona do dziewięćset osiemdziesięciu tysięcy złotych. Gwarantujemy cenę dewelopera oraz szereg dodatkowych bonusów, w tym kredyt z oprocentowaniem trzy razy zero procent, darmową wycenę i ubezpieczenie domu oraz bezpłatną obsługę kredytu. Kupujący nie płaci podatku od czynności cywilnoprawnych w wysokości dwóch procent. Powierzchnia użytkowa połówki bliźniaka to sto czterdzieści cztery metry kwadratowe, a do tego garaż o powierzchni prawie dwudziestu metrów kwadratowych. Działka ma powierzchnię siedmiuset osiemdziesięciu sześciu metrów kwadratowych. Dom zostanie wykończony w standardzie deweloperskim. Na parterze znajdziemy przedsionek i korytarz, klatkę schodową, przestronny salon z aneksem kuchennym, toaletę oraz garaż. Na piętrze znajdują się korytarz, łazienka, trzy pokoje oraz dwie garderoby. Budynek jest ocieplony i pokryty tynkiem. Z przodu znajduje się chodnik i podjazd do bramy garażowej z polbruku. Część ogrodowa z tyłu budynku jest ogrodzona. Dostępne media to prąd, woda, kanalizacja i gaz. Ogrzewanie własne gazowe. Lokalizacja jest fantastyczna. Dom w mieście, a w niedalekiej odległości rzeka i tereny spacerowe. Istnieje możliwość częściowej zmiany projektu. Zachęcam do kontaktu.